Śpiewam, bardzo się cieszę, dawno nie grałam w Brodnicy i cieszę się, że w końcu mogę tam dotrzeć. Zawsze sobie robię taki research, jeśli chodzi o miejsca, w których mam grać i podpytywałam różnych artystów, którzy akurat mieli koncerty w Brodnicy, że jest tam bardzo wdzięczna publiczność, bardzo taka słuchająca. Więc liczę, że mnie się też uda i że ludzie też będą łaskawi dla mnie, nie?
Co do zobaczenia kiedy?
Do zobaczenia 27 sierpnia w mieście Brodnica. Pamiętajcie, prawa miejskie 1298. No i serdecznie Was zapraszam, bo jeśli będzie Was dużo, to ja będę przeszczęśliwa, bo wtedy jesteśmy razem i możemy razem zrobić genialny koncert. Bo pamiętajcie, koncert to nie jest tylko artysta, jest przede wszystkim publiczność. Także będę szczęśliwa, jak będziecie.